Witam Was, <clears throat> widzowie, winda na ulicy Langiewicza w Wieżowcu. Jak przyjedzie do nas, to zaczniemy ją omawiać. Dobra, już przyjeżdża, no jak mówiłem. I zaczynamy oceniać, jak zawsze. Pozdrawiam wszystkich i możemy ruszać. Winda się otwiera. Dobra, zamykamy. Jedziemy na 10. To jest winda Lift Service. Serwisowana przez Elektrolift, tak jak na przykład na ulicy, już zapomniałem jakiej, ale nagrywałem jak coś. No, pozdrawiam wszystkich moich kolegów. No i moich subskrybentów oczywiście. No, wszystko jest ładne. Winda na Langiewicza w Wieżowcu. Nie mówię numeru, bo nie podaję adresu. A jeśli coś, to możecie zgadnąć w komentarzu. Dobra. Idziemy zobaczyć widoki. Zamykamy. Chodźmy zobaczyć, jakie stąd są. O kurde, jak to wysoko. Ej, jeszcze z takiej wysokości nie nagrywaliśmy nigdy. Zobaczcie, jak wygląda nasz Rzeszów z takiej wysokości na Langiewicza. Mega widoczki. Polecam, Jan Jałowiec. Jeśli chcecie je zobaczyć, to zapraszam. Serio polecam. Dobra. I wchodzimy i kończymy nasz odcinek. Zjeżdżamy na zero. Ogólnie dźwig fajny. Jak to ja polecam winda L04 z pełnym imieniem, nazwiskiem i podpisem Jan Jałowiec. Polecam szczególnie. Nie mam linku do Facebooka, ale mam tam konto. Jeśli ktoś wyśle link w komentarzu, jakie to jest konto i zgadnie, które to jest moje, to przypinam serduszko. No i jedziemy w dół i będę się z wami powoli żegnał. Pozdrawiam Janek z kanału Winda 04, mój nick. I będę też nagrywać windy z wszystkimi. Do widzenia.